Korzystając z okazji, że właśnie przestało padać, chcę nagrać dla Was wstęp do ósmego już epizodu. Mamy środę dwudziestego pierwszego kwietnia. Ja też właśnie jestem w trakcie parzenia kawy. Mamy dzisiaj bardzo zmienną pogodę. Była burza, było piękne słońce. Przed chwilą, tak jak wspomniałem, padało. I ta pogoda cały czas się zmienia. Raz wieje, raz pada. Także dzisiaj pogoda jest, jest bardzo fanaberyjna. Znajduję się nad łowiskiem X, łowiskiem, nad którym już kiedyś mieliście okazję mnie widzieć. Jest to łowisko, które, które nie do końca jest jakby dostępne dla wędkarzy, dlatego też nazywam je łowiskiem X, aby nie zdradzać, co to za łowisko. Ci, co wiedzą, to wiedzą. Żona odwiozła mnie tutaj dzisiaj w okolicach godziny ósmej trzydzieści. Planuję zostać jutro do godziny mniej więcej jedenastej, dwunastej. Zobaczymy. Daniel, masz ogień? Pewnie, że mam. Trzymaj. Dzięki. Nie ma za co. Jeżeli chodzi o taktykę, Na obu zestawach są bałwanki z King Squida. Na jednym jest podpięty ananasem, na drugim popkiem z tejże właśnie nuty smakowej. Nęcenie, nęcenie drobne, czyli drobne partykuły w P V C, malutka kiełbaska na zestaw, plus dwie garści kulek, może nawet mniej niż dwie garści na zestaw, więc rozsypane dookoła, więc nęcenie drobne. Czekam, aż po prostu coś się zacznie dziać, wtedy, wtedy ewentualnie coś dosypię. Także jeżeli coś więcej będzie się działo, na pewno to zobaczycie. King Squid podpięty popkiem też King Squid. Ok, tak jak widzieliście, udało się zrobić już jedno branie. Także mam pierwszego karpika, nieduży, ale z tej wody. Super sprawa. Także teraz wam go zaprezentuję. Już w zasadzie słońce zaszło. Zrobiło się ciemno, ale mam nadzieję, że coś będzie widać.
Witajcie, ja już jestem po nocy, jak słyszycie, no pogoda jest fatalna, wieje, leje i tak ma być przez większość dnia, chociaż jest taka luka w okolicach godziny drugiej, gdzie nie ma padać. Mam nadzieję, że wtedy uda mi się zebrać i wrócić do domu. E, ogólnie tak, w nocy miałem jedno branie, tylko przez, e, przez to, że jakby byłem e, niewyspany, nie odczytałem tego brania. Mianowicie były dwa, trzy piki. Jak się okazało, ryba, e, ryba wzięła do brzegu, hanger opadł maksymalnie ile mógł. E, no i na tej takiej jakby luźnej żyłce ryba poszła całkiem w lewo, e, ściągając taką olbrzymią gałąź po drodze, e, no i lądując w zaczepach, także niestety, niestety e, musiałem zerwać, e, zerwać wszystko, wiązać od nowa i e, przerzucić. Na szczęście e, wtedy, kiedy to robiłem, czyli rano, całkiem rano, e, no nie padało, była taka luka, więc się udało to zrobić. Będę siedział jeszcze do, tak jak wspomniałem, do drugiej. No i mam nadzieję, że, że jeszcze uda się zrobić jakieś branie. Także do zobaczenia.
Jak widzicie, zbliża się dość konkretna burza. Jest godzina dwunasta, także bardzo szybko musiałem się spakować. Zadzwoniłem po żonę, która jedzie już po mnie i muszę się zbierać. Są prognozy, że ma, ma to być burza z gradem, także no, bez sensu jest siedzieć tutaj. Także szybciutko z Wami się żegnam i do zobaczenia w kolejnym epizodzie.